Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony D J D-Boy, kłaniam się bardzo nisko. Gra Need for Speed Carbon, tak widzicie, yy, dzisiaj walka z bossem, z Wolfem. Tak więc zaczynamy. No to enterek. Przenieść na miejsce, oczywiście, że tak.
You made me wait. I'm just surprised you were stupid enough to show up at all.
Korki były, sorry. O, <clears throat> przepraszam, skubaniec, widzę, że też zna skróty. A, o. Chyba gumę złapał. Zium. To użyjemy na samym końcu, przy drugim okrążeniu, żeby go spowolnić. A to użyjemy teraz. Cztery... Ile? To co on robi? Jeszcze w życiu takiego międzyczasu nie miałem, czterdzieści dwie sekundy. Jeszcze czego rżysz, jak jesteś daleko, w chuj daleko. Ale w sumie dobrze mu tak. <laughs> Zoom. Yeah. trzydzieści trzy sześćdziesiąt sześć, nie wierzę.
No dobra, Wolfik, chyba przegrałeś. Dobra, długa tura wyścigu, pewnie to co zwykle, czyli kanion. Tym razem ja muszę czekać. <clears throat>
Come on.
No to dawaj, jedu. A może tak wypadnie za barierkę, albo przypadkiem wypadnie, może pomogę. Byłoby śmiesznie. No ale nie wiem, czy go wyprzedzę. Ech, co to? No to tak myślę, że ze sto pięćdziesiąt tysięcy może mi się uda w punktach. I da mi to dużą przewagę.
Like that'll last.
No, jestem sam pod wrażeniem. dwieście piętnaście tysięcy, bardzo ładnie. No to jedziemy.
Mam nadzieję, że nie wypadnę nigdzie. Bym się z leksza zdenerwował. Hehe. pięć tysięcy. Gdzie? Hehehe. dziesięć tysięcy punktów dostałem za kolizję z nim. Na plus oczywiście. Dla mnie. piętnaście tysięcy, no. Całkiem, całkiem. O nie! Uff. Jeżeli mam być szczery, to przysnąłem. <laughs> Żeby nie było. Przysnąłem za kółkiem. Halucynacje się włączyły, wiecie, wiecie o co chodzi. Dobra. <laughs> Woń, ten boss pokonany, terytorium zdobyte, pieniążki dostarczone, Aston Martin. Okej.
I let you win.
Jasne, dałeś, dałeś. Mhm. No to bierzemy sobie to. <clears throat> Nakaz konfiskaty i weźmiemy sobie tą drugą kartę obok. Wyjście z pierdla.
Hey, that was a great race. You think you could use another flyer?
Przejedziemy na pogaduchy.
Meet me at the university. Let's talk.
Powiem wam szczerze, że nie umiem w ten sposób jeździć. Ciężko mi się jeździ. W ten sposób, no, jeszcze ujdzie od biedy. Ale lubię tak jeździć, widząc maskę przed sobą. Yeah. Kolejny kolo.
Look, I just want to race. That's all I ever wanted. If you're still looking to make good on the past, I might be able to help you with that too. It was a big night you left. It got pretty crazy real quick. I was playing it cool. Then I seen Nicky knocked down. I could have sworn that the guy who knocked it down had the same bag. I can help you guys out. I'm one of the best drivers in this city, and you know it.
No i gites. Drafter, czyli ten, którego najbardziej potrzebuję.
You did not disappoint.
Jeszcze coś?
And now we got the whole city locked up.
Dobra, podjedźmy tam.
That deserves a reward. Let's meet up at the old courthouse.
Potem zajmiemy się tuningiem. Takim już bardziej rozszerzonym. Darius!
So, the sleuth has figured everything out. You just couldn't leave good enough alone, could you? We were making bundles of cash. You were clearing your name. What more could you want? Well, things have progressed a little further now than I thought possible, and I'm gonna have to cash you out. Mister Crawl! Come on. I didn't let you take my money the first time. What makes you think this is any different? You actually thought that I would front you the cash to save you from this loser? Then sit around while you were encroaching on my territory? <laughs> Greed's always been your problem. You've got a lot to learn about the big times, little man. This city is mine, and it's time for you to disappear again.
It's Cross.
Take us right to my place. Show's over.
Thanks. Glad you changed your mind.
I'm just a bounty hunter, and I always get paid. Just make sure I do.
Oh yeah, motherfucker!
Look, I hate it when people say I told you so. So here goes. Seems that some of your team was there the night that you left. They tell a different story than the one I've been hearing from Darius. Thing is, their stories seem to add up. Somebody tipped off the cops. Somebody let you escape. And somebody switched the bag. Now I know who that somebody was. Darius likes to pull the strings. Now here's something he doesn't know about. Part of the deal with Cross is that I race with you. Think you can handle that? You're not the only one with a score to settle. Now, let's get out of here. We got a lot of ground to catch up.
Okej. Super, git majonez. Okej, zatrudnij, oczywiście, że tak. Kogo by tu zwolnić? Wybierz na pomocnika. Zwolnij, oczywiście, że ją. Yy, zatrudnij. Dobra. Mm, escape. I idziemy do kryjóweczki. Podrasować brykę. Chyba że zrobię to w następnym odcinku i chyba raczej to będzie dobre rozwiązanie, bo to troszkę potrwa. Tak więc dziękuję za uwagę, była to walka z bossem, Wolfem, Need for Speed Carbon, grał dla was D J D-Boy, trzymajcie się ciepło, cześć, pa!